One day or day one. Taki cytat przeczytałem ostatnio na Instagramie i pomyślałem sobie, że dla dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób zawsze będzie to ten one day. One day, czyli kiedyś zrobią to, co od dawna chcieli zrobić. Widzisz, codziennie podejmujesz decyzję, czy dzień, który właśnie przeżywasz, będzie dniem, w którym wreszcie zaczniesz robić coś w kierunku celów, które chcesz osiągnąć w przyszłości, jaką chcesz żyć, czy być może kolejny dzień okaże się tym, w którym zaczniesz działać. Jeszcze jakieś pół godziny temu siedziała tu moja dziewczyna, która gdzieś od pół roku nie wrzuciła żadnego filmu na swojego YouTube'a, bo cały czas zastanawiała się, czy jest wystarczająco dobra, czy na pewno ona wie, jak te filmy nagrywać i chciała stworzyć po prostu perfekcyjny film, perfekcyjną serię filmów. Chociaż siedziała tu przez godzinę, to nagrała ten film i byłem z niej niesamowicie dumny, ponieważ wiem o tym, że najlepszym momentem na to, żeby zacząć, jest zacząć dokładnie wtedy, kiedy nie masz pojęcia, jak to zrobić. I być może wydaje Ci się zupełnie absurdalne, bo tytuł tego filmu właśnie brzmi w ten sposób: jak mogę zacząć, skoro nie mam pojęcia jak? Jak mogę nagrać na filmik na YouTube, skoro nie mam pojęcia, jak zrobić go dobrze? Jak mogę pójść na siłownię, skoro nie mam pojęcia, jak ćwiczyć? Widzisz, najpotężniejsze narzędzie, w które wyposażył nasz Bóg, każdego z nas. Masz je tutaj. I wiele osób o tym zapomina. Wiele osób myśli, że musimy wiedzieć dokładnie, co będziemy robić, gdy zaczniemy. I musimy wiedzieć dokładnie, jak zacząć. Ale mówię Ci już tu i teraz. To, że kliknąłeś w ten film, to nie przypadek. Bo widzisz, nic w Twoim życiu nie dzieje się przez przypadek. Ja w tym filmie mam zamiar przekonać Cię, że one day, czyli powiedzenie sobie, że kiedyś zrobisz coś, co od dawna chciałeś zrobić albo co wiesz, że musisz zrobić, to kompletny bullshit. I powiem Ci, w jaki sposób ja jestem w stanie wybierać ten day one. Jeśli nie masz pojęcia, kim jestem, to mam na imię Tymek i jeszcze jakieś dwa lata temu byłem kompletnym wrakiem człowieka. Po sześć osiem godzin dziennie, codziennie spędzałem przed komputerem, odżywałem się beznadziejnie, miałem kompletnie gdzieś swój sen, a teraz stałem się inspiracją dla wielu osób i na tym kanale dzielę się moimi porażkami, ale również sukcesami, żebyśmy poprzez rozwój dwa zero byli w stanie wspólnie dojść do naszej wymarzonej przyszłości. Więc jeśli jesteś ambitną osobą i osiąganie swoich celów to jest coś, co Cię interesuje, to po prostu zostaw teraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo powiem Ci, w jaki sposób jesteś w stanie odmienić swoje życie. Wracając do historii z moją dziewczyną, każdy z nas czeka na te perfekcyjne warunki. Każdy z nas musi mieć perfekcyjną pogodę, perfekcyjny humor, perfekcyjną kamerę. Wszystko musi być w naszym życiu perfekcyjne, żebyśmy w końcu zaczęli działać. A co jeśli powiem Ci, że właśnie to brak perfekcji jest najlepszym momentem na rozpoczęcie naszego działania. Co jeśli powiem Ci, że to właśnie ten moment, w którym zupełnie nic nie jest perfekcyjne i wszystko wali się nam na głowę, przynajmniej tak nam się wydaje, to najlepszy moment, żeby podjąć decyzję, że czas coś w swoim życiu zmienić. Bo tak jak Ci powiedziałem, wszystko, co dzieje się w Twoim życiu, dzieje się w nim po coś. Dzieje się po to, żeby albo Cię czegoś nauczyć, albo Cię wzmocnić, albo przygotować Cię na coś, co dopiero nadejdzie. Ale wszystko dzieje się po coś. To, że obecnie Twoje warunki i rzeczy wokół Ciebie nie są perfekcyjne, to również dzieje się po coś. Dzieje się to po to, żeby stestować Cię i zobaczyć, czy będziesz w stanie zacząć realizować swoje cele. Nawet jeśli warunki nie będą sprzyjające. A pomyśl sobie, co będzie, gdy warunki w końcu będą sprzyjające? Co będzie, gdy w końcu uporządkujesz to całe swoje życie i zobaczysz, że włożyłeś już dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści godzin, robiąc to w dużo gorszych warunkach. Jak wtedy będziesz w stanie działać? Bo widzisz, gdy ja zaczynałem YouTube'a w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, nie miałem kompletnie pojęcia, po pierwsze, jak ćwiczyć, po drugie, jak się nagrywać i po trzecie, o czym w ogóle mam nagrywać. A jednak idąc z moim kolegą na siłownię, kolegą, z którym bardzo długo się nie widziałem, poprosiłem go po prostu, żeby wziął kamerę i mnie trochę ponagrywał. Tydzień wcześniej jeszcze wziąłem kamerę i ponagrywałem trochę, jak po prostu wykonuję jakieś ćwiczenia. I mimo tego, że ten filmik w żadnym stopniu nie był perfekcyjny, nawet na tamten moment, myślałem, że on jest dobry, ale jakbyś go teraz zobaczył, to na sto procent powiedziałbyś, że nie był on perfekcyjny, to wrzuciłem go na tego Instagrama, wrzuciłem go na tego YouTube'a, wrzuciłem go na TikToka i zebrał on może łącznie trzy tysiące wyświetleń, a pracowałem nad nim trzy cztery dni, żeby był taki perfekcyjnie dopięty. Gdy wrzuciłem pierwszy swój dłuższy film na ten kanał w kwietniu, pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w żadnym stopniu nie wiedziałem, jak dobrze przekazywać informacje w taki sposób, żeby docierało to do Ciebie tak, jak dociera do Ciebie to teraz. A jednak właśnie dzięki temu, że zacząłem nawet w momencie, kiedy nie wiedziałem jak, że zacząłem dokładnie wtedy. Właśnie przez to dokładnie teraz jestem w tym miejscu, w którym jestem, czyli wstawiam film i każdy mój film uzyskuje ponad tysiąc wyświetleń. Idę na siłownię i dokładnie wiem już, co mam robić. Chociaż za pierwszym razem, gdy poszedłem na tę siłownię, kompletnie nie wiedziałem, co mam robić. Jeśli nadal oglądasz ten film, to najprawdopodobniej masz w swojej głowie coś, co chciałbyś od dawna zrobić. Ale boisz się, co będzie, jak ci się nie uda, boisz się, co inni o tobie pomyślą, albo zastanawiasz się, czy na pewno w stu procentach będziesz w stanie zrobić to dobrze. Być może jest to podbicie do jakiejś dziewczyny, być może jest to właśnie zaczęcie kanału, być może jest to pójście pierwszy raz na siłownię.
I mówię Ci, stary, że po pierwsze, warunki nigdy nie będą perfekcyjne, a po drugie, jeśli nie zaczniesz, to nigdy nie nauczysz się, jak zrobić to dobrze, bo możesz oglądać tysiące filmów o tym, jak podbić do dziewczyny. Możesz oglądać tysiące filmów o tym, jak zacząć swój kanał na YouTubie albo jak zacząć chodzić na siłownię. Ale jeśli nie wdrożysz tego wszystkiego, co uczysz się w tych filmach w realnym życiu, to nie ma najmniejszego sensu, żebyś ich oglądał. Jeśli oglądasz moje filmy i nie wprowadzasz do swojego życia, albo chociaż nie zastanawiasz się, czy rady, które Ci w nich podaję, są wartościowe i być może są warte zastosowania w swoim życiu, to tracisz tylko czas. Bo widzisz, na tym kanale skupiamy się na działaniu. Na tym kanale skupiamy się na osiąganiu poprzez używanie rozwoju dwa zero. Bo wszyscy ci self-improvementowi youtuberzy będą mówić Ci, że powinieneś robić zimne prysznice, medytację, zamknąć się w piwnicy, siedzieć i czekać, aż będzie Twój moment. Ale prawda jest taka, że jeżeli Twoim celem jest mieć dziewczynę albo kiedykolwiek chcesz mieć dziewczynę, to żadna dziewczyna nie będzie chciała mieć faceta, który nawet nie będzie potrafił z nią porozmawiać przez pięć minut. Żadna dziewczyna nie będzie chciała mieć faceta, który jedyny tak naprawdę co potrafi robić, to się samodoskonalić. Więc powtarzam już to któryś raz, ale zacznij nawet jeśli nie wiesz jak. Nawet jeśli nie wiesz jak podbić do jakiejś dziewczyny, to podbij do niej i powiedz cokolwiek. Hej, jestem Jeremi, miło Cię poznać. Nie wiesz jak trenować na siłowni, pójdź na tą siłownię i dopiero wtedy odpal sobie filmik, jak wykonywać dane ćwiczenia, a nie przed pójściem na tą siłownię ty już musisz wiedzieć dokładnie, jak to wszystko robić. Mamy dostęp do nieograniczonej ilości informacji i tak naprawdę w moment, w którym zaczynasz, to jest moment, w którym wszystko się zmienia. Ostatnio opublikowałem takiego posta na karcie społeczności na tym kanale, że paradoksem jest to, że ciężko jest zacząć, ale w momencie, kiedy już coś zaczniemy i nie mamy telefonu przy sobie, który co pięć minut wy-, wydaje jakieś dźwięki, to ciężko jest przestać. Ciężko jest przestać robić coś w momencie, kiedy wiemy, że jesteśmy w tym coraz lepsi i lepsi, ale to właśnie ten moment, gdy pierwszy raz podbijamy do jakiejś dziewczyny, gdy publikujemy pierwszy film na swój kanał, gdy pierwszy raz idziemy na siłownię, zapoczątkował tą kulę śnieżną, która następnie sprawiła, że w moim przypadku jestem teraz w czteroletnim związku, że chodzę po cztery, pięć razy w tygodniu na siłownię i jestem w stanie publikować jeden, dwa filmy na ten kanał, a mam jeszcze kanał w innym języku, na którym również co tydzień publikuję jeden, dwa filmy. Muszę to jeszcze dopowiedzieć, żeby była jasność. Przestań wyolbrzymiać to, jak trudno jest zacząć i po prostu zacznij, bo mówię Ci, stary, cokolwiek chcesz zacząć robić, zawsze jest ten pierwszy malutki krok, który możesz postawić już dziś. Wyobraź sobie, co by było, gdybyś ten pierwszy malutki krok postawił już trzy lata temu. Czy nie byłbyś sobie wdzięczny, gdyby, powiedzmy w wieku siedemnastu lat, powiedzmy, że masz teraz dwadzieścia lat, zacząłbyś chodzić na tą siłownię?
Podbijać do tych dziewczyn, prowadzić ten kanał na YouTube, rozwijać się w dużo lepszy sposób, sposób dwa zero. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to tutaj masz film o tym, jak samorozwój tak naprawdę blokował mój rozwój i dlaczego tak naprawdę rozwój dwa zero jest najlepszą drogą do tego, żeby właśnie się rozwijać i wchodzić coraz na wyższe i wyższe poziomy życia. I jeśli teraz byłbyś sobie wdzięczny za to, że te trzy lata temu zacząłbyś realizować te wszystkie cele, to powiedz mi, czy za kolejne trzy czy pięć lat nie będziesz sobie wdzięczny, jeśli zaczniesz dziś. Wyobraź sobie swoje życie za rok, dwa lata, pięć lat, jeśli codziennie będziesz stawał tylko ten jeden malutki kroczek, będziesz zaczynał i kończył robić tą jedną malutką rzecz, która przybliży cię do twojej wymarzonej przyszłości. Wyobraź sobie, jak wtedy będzie wyglądać twoje życie.
Jeśli wiesz, że w Twoim życiu jest obecnie coś, co Cię blokuje i nie chcesz tracić tych wszystkich godzin na oglądanie filmów, czytanie książek, słuchanie podcastów, a potem implementowaniu jeszcze tego do swojego życia, testowaniu, co działa, a co nie. I chciałbyś, żebym osobiście pomógł Ci się zmienić, pomógł Ci zacząć, żebyś mógł potem już toczyć tą kulę śnieżną i osiągać coraz to lepsze i lepsze rezultaty, to kliknij teraz link, który znajdziesz w opisie i bądź najlepszą wersją samego siebie.